Ja pierniczę, no powiem wam szczerze, niby jesteśmy z powrotem, ale wydaje mi się, że plik od nagrywania wziął i mi się skopał przez to, że komputer, no, musiałem go zresetować. Ja nie wiem, czy tamten plik w ogóle w jakikolwiek sposób nadaje się do użytku, tak? Przez to, że nie wiem, czy tamten plik nadaje się do użytku. Nie wiem, czy będę mógł wam to sklecić w całość i czy w ogóle będę mógł to wrzucić. Jeżeli widzicie to, to są dwie możliwości. Widzicie to albo w wersji pociętej, to znaczy to jest drugi film, przy pierwszym pokazał się odnośnik, że możecie zobaczyć go tutaj, albo widzicie to w wersji połączonej. Jest też możliwość, że w ogóle tego nie widzicie, bo wszystko się tak pierniczyło, że nie dało się tego wrzucić i to jest też możliwość. Ale mam nadzieję, że tak nie jest i że to jest najmniej prawdopodobne. Ale ogólnie bardzo chciałbym to wrzucić wam, bo odcinek jest iście brązowy. Wow, jak ja to przeżyłem, to nie wiem. Dajmy to trochę ciszej. <laughs> Przerwał mu recalla. Odcinek jest fajny, tylko kurczę szkoda tego, co się stało. Wydaje mi się, że bo sprawdziłem, to plik się wydaje mi skopał. <laughs> Ale te dzidy i ten meczyk jest po prostu przesłodki. A może byś mi tak pomógł? Gnarze głupi. Głupi gnarze. No dobra, wracamy do meczu. <clears throat> 22, 8, 5. Okej, no zobaczymy, co z tego będzie. Kurczę, mam nadzieję szczerą, że da się to jakoś połączyć. W każdym razie dobra. Ja tu tylko przypominam przy okazji, że 1000 łapek w górę Pod tym i poprzednim. <laughs> Pod tą i poprzednią częścią filmu. To jest tam... A, super sraka. Fajnie, że wdepłeś w grzyba. To są 3 filmy. <laughs> Zaraz wyjdzie, że 4 filmy w tym tygodniu z Mistrzów Brązu. Kurczę, no głupio. Komputer mi zaczął szaleć. Czy ty... Gdzie był twój smite i po cholerę tam wbiegłaś, głupia Ewelinko? No po co? No po co, no? Głupia była. No czekajcie, jak ja mam tyle kasy i full builda, to kupmy potkę. Idźmy po blue i zacznijmy powoli kończyć tą grę, bo ile można. Tu, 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 tu. Czy ty głupi jesteś, że ty chciałeś mi blue zabrać? Nie dam rady tu sensownie rzucić dzidą. A jednak dam. O jest, tyłaku. Wow.
To ma być cywilizacja.
Kraba zrobi? Oczywiście, że nie. Kurczę, i teraz krab nie będzie mi się zatrzymywał na pułapce. Świetnie. Zmarnuj smajta, nie? No po co nam smite na barona? Ja pierniczę. Mhm, świetnie. To łażenie po grzybach na pewno nam pomaga. Nawet zoń nie zdążyłem kliknąć, ja klikałem. No i tyle po baronie, super użycie. Garen nieśmiertelny. <laughs> Garen solo tam wszystkich zabija. Ta postać rzeczywiście jest świetna na brązy, bo takie tanki z damage'em, no da się zabić tylko AD carry, który umie kajtować. W brązie takich nie ma. <laughs> Super wykorzystanie barona. No ja go nie zabiję, no bo jak ja mam go zabić?
O, po co w drugą stronę? Czemu ich odrzucasz od wieży, skoro ich bije wieża? On w ogóle wie, jak ten ult działa? Wątpię szczerze. Szczerze wątpię. Ja już mam full builda i raczej nie jestem w stanie za wiele tutaj zrobić. Tą nidalką. No chyba, że będę wyłapywał pojedyncze osoby, zabijał je. To też nie jest taki burst, jakbym chciał. O, marnuj teleporta, jak ja tam idę. Świetny plan.
Polujemy.
No, cześć. No kurczę! Nie będziesz mi damage robił. O! Oście, kurde, no! Co za potwór z tego Teemo.
Sojusznik pokonany.
O. O. Lol. Cała tarcza to zjadła, tak? BUM! Miecz z nieba. Ta gra wygląda, jakby miała być przegrana. Przykre. Tak pięknie. Miałeś czterech gości, których mogłeś ultować w ścianę. Wywaliłeś ich od ściany, bo nie wiesz, jak działa twój ultimate. Feed Garen so hard. No tak, myślę, że to nie jest problem akurat. Jak się jest Twitchem i się nie umie kajtować, to jest raczej to jest problem. Teemo w ogóle, który był beznadziejny, teraz nagle robi damage. O! Bardzo dobrze. Piękne zagranie. Możesz już uciekać, dokładnie tak. Ten Urgot jest kupą. You are dick, that's true. <laughs> Śmieszne. Ta gra ma już 43 minuty. Soczyści mistrzowie brązu rozłożeni na dwa odcinki. A. Ja chcę starego orakla, który mi wykrywa grzyby. No dawaj to.
Wow, tu jest szansa zabić Garena. O, minęła. No nie! Nie! <laughs> Ojeny, głupie grzyby na całej mapie. I nawet nie ma jak się przed tym ochronić. Mam taką postać. Super ulti, bardzo użyteczne. Świetna robota, Twitch. Bosko. Ach. Nie wygląda, jakbyśmy mieli to wygrać. Niestety. Oje, on nie może w nią kliknąć. On klika je zamiast kliknąć. Aha, a tak to on w nią klika i klika. Zabiłbyś go. Ile jebania. Ej, ja pierniczę. A, Ewelinka się gdzieś w międzyczasie wywaliła, bo tak. Dobra, lećmy na tego topa. Dobra, czekajcie. Wykorzystam te pieniądze, bo zaraz mi się skończy. Może lepiej by było, jakbym na przykład miał Rabadona. Rabadabadona. Pewnie tak.
Nieokiełznany. Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
O, ten Teemo! Kurczę.
Polujemy.
Ty, ja mogę trafić go z dzidy? Tu jest Teemo. No właśnie.
Grzybobranie.
Lubię polować na cywilizowanych
Wow. Wow, mamy inhibitor. No, kurczę, no, ten cooldown na dzidę taki niewyczuwalny. O, pierwszy raz kogoś przybił do ściany. No nie wierzę. Ty, no wygramy, to wygramy. O ja pierdzielę, naprawdę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O! Ta, da, da. <laughs> O kurczę. No cóż, mimo bardzo dużych utrudnień i mimo awka i tak zadałem najwięcej damage'a z teamu i miałem najwięcej golda z teamu. Nie wiem jak. Ale gierka była spoko, iście brązowa. Szkoda tylko, że no tak mi się wszystko upierniczyło. Zobaczymy, czy dam radę poskładać, jak nie, to mówię, będzie w dwóch partach wysłane i tyle. I tak zobaczycie całe, i tak zobaczycie całe. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Pamiętajcie o tej łapce w górze i pod tym i ewentualnie poprzednią częścią tego odcinka. Jak się uzbiera ten 1000, nie po 500, tylko 1000 na jednym z nich, to będą 3 odcinki Mistrzów Brązu w tym tygodniu. Póki co to ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie. Cześć!